Witajcie serdecznie. Dzisiaj chciałam Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia świąteczne ode mnie i od mojej całej rodziny dla Was, żebyście te święta zapamiętali, żebyście te święta spędzili w pięknej, rodzinnej, przyjacielskiej atmosferze, w spokoju, w zdrowiu i też chciałam Wam życzyć wszystkiego, wszystkiego najlepszego w nowym roku, żeby ten nowy rok był najlepszy ze wszystkich, żebyście zapamiętali ten rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, żebyście byli otoczeni pięknymi istotami, pozytywnymi, pełnymi światła, pomocnymi. Tego Wam najserdeczniej życzę. Dziękuję też moim przyjaciołom z Toronto za piękny, pachnący bukiet kwiatów. Jestem Wam wdzięczna, bo są to niesamowite kwiaty. Naprawdę jestem mile zaskoczona i te kwiaty ugoszczą na moim wigilijnym stole. Także dziękuję Wam z całego serca. Podsumowując rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, to dla mnie to był trochę roller coaster, dużo rzeczy się zdarzyło. Akurat zawsze na koniec roku wylatuję albo do południowej Ameryki, albo do Ameryki Środkowej, albo gdzieś indziej. Tym razem było Chile. No akurat niespodzianka nie była zbyt fajna, zaraz po nowym roku, ale pełna przygód, pełna nowych znajomości, bo przez to, że nie miałam paszportu w Chile, musiałam przejechać autobusem do Argentyny. Tam poznałam bardzo fajne dziewczyny, Argentynki, które mi poopowiadały bardzo dużo na temat Argentyny. Teraz były wybory, więc było z przygodami. Też chcieli mnie aresztować w Chile przez to, że nie miałam paszportu, więc taki był mój start nowego roku dwa tysiące dwudziesty trzeci. Następne moje podróże już może nie były aż takie stresujące. Do Portugalii, chociaż był tam pożar, doświadczyłam, jak to jest, jak nagle wybucha pożar, także też chciałam dojść do tego, co to się stało, dlaczego zawsze tam, gdzie jest rdzenna ludność czy parki narodowe, coś się dzieje. Następnie Maroko. Teraz jestem w trakcie składania filmików z Maroko. Są to najtrudniejsze filmiki, które składałam do tej pory ze względu na no, typ materiału. Mam nadzieję, że mi się uda ten ostatni filmik złożyć, ale nie obiecuję. To jest filmik z trzęsienia ziemi, więc materiał jest dosyć ostry. Dla mnie też, bo byłam tam, widziałam wszystko na żywo, rodziny, dzieci. Także też wysyłam im światło, wysyłam im pozytywną energię od wszystkich nas, bo oni naprawdę tego potrzebują. Także taka była moja ostatnia podróż. No i będę kontynuować kolejne kraje, gdzie będę mogła dowiedzieć się prawdy, co się dzieje, bo to mnie interesuje najbardziej, rdzenna ludność, Przyroda i o co tam chodzi, jak to wszystko się rozwija, jak ciemność się po prostu zakańcza i idziemy w jasność. Więc to jest dla mnie bardzo ważne. W sumie podróżuję od dziecka. Dla tych z Was, co nie wiecie, bo pamiętacie mnie z czasów pandemii, jak były po prostu, byliśmy zamknięci <laughs> częściowo w domach. Mi się udało odwiedzić kilka krajów, naturę, no ale nie było to tak częste jak wcześniej, że trzy tygodnie byłam w domu, trzy tygodnie byłam w podróży. Teraz powoli to wraca, oczywiście jest to w tym momencie niemożliwe, bo mamy i Growfast, trzeba to wszystko obsługiwać i kursy też się rozwijają, cały czas dodaję coś nowego. W tym roku był jeden nowy kurs, w tym roku mam nadzieję, że też znajdę czas na kolejny, bo mam bardzo dużo pomysłów, tylko z czasem jest u mnie ciężko, bo jest tych projektów bardzo, bardzo dużo. Mam oczywiście pomoc, ale najwidoczniej jest to niewystarczające na dzień dzisiejszy, więc wszystko idzie do przodu, się rozwija, więc z tego się bardzo cieszę. No i życzę Wam wszystkiego, wszystkiego dobrego, najlepszego, żebyście byli przede wszystkim zdrowi i szczęśliwi, żebyście spełniali swoje marzenia i będziemy się widzieć w nowym, pięknym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie z pachnącego tutaj mojego pokoju pełnego kwiatów. Trzymajcie się, ciao, pa!